Pani Bożeno, jest Pani dzisiaj u kuratora zawodowego, została Pani tutaj skierowana na pod...
Na pracę publiczną. Tak, dosłownie.
no właśnie, na podstawie prawomocnego wyroku, który zapadł w Pani sprawie, ma Pani przez sześć miesięcy odpracować sto dwadzieścia godzin. Jak Pani komentuje tę decyzję, tak szybkie przesłanie tutaj do kuratora po wydaniu wyroku?
To jest tak samo jak na zasadzie po prostu Świdnicy mojego prawo jazdy. Tak samo ukaranie mnie z pierwszego wyroku, wysłali papiery do Komendy Wojewódzkiej o zatrzymanie jezdni, żeby mi zabrać prawo jazdy, gdzie ja byłam uniewinniona. Adwokat mój podniósł po prostu sprawę do biegłego sądowego i po prostu zostałam przez sąd świdnicki uniewinniona. Natomiast
Czyli zapadła wtedy decyzja, żeby zabrać Pani prawo jazdy, a to była decyzja bezprawna, bo nie zostało uwzględnione, że została Pani uniewinniona.
tak, pomimo bezprawna, oczywiście uniewinniona w Świdnicy.
Teraz, teraz czeka Pani na, na to, żeby Sąd Najwyższy rozpatrzył tą sprawę.
Tak.
Tymczasem już Pani dzisiaj miała się z...
Zdziwiło mnie to, zdziwiło mnie to bardzo.
z...
Na takim samym patencie po prostu y, są te rzeczy robione, co na zasadzie prawo jazdy. Komuś usilnie zależy mnie ukarać, panie redaktorze. Ja wiozłam do banku pieniądze, wykonywałam swoje czynności.
Mhm.
Po prostu gdzie, gdzie cały czas jest to po prostu robione y, od dwa tysiące czwartego roku tak samo.
Mhm.
I po prostu przez złodzieja lub bardzo bogatego człowieka, który chce mi te cztery znaczki odebrać, które posiadam Volkswagena, żeby mnie ukarać.
Mhm. Rozumiem.
Usilnie ukarać, upokorzyć. Ja bardzo chętnie przyjmę po prostu prace społeczne, panie redaktorze, yy, na miotle z panią prokurator, która bezprawnie mi założyła tą sprawę, nie, zna- nie znalazła po prostu strażnika miejskiego do tej sprawy, gdzie był z patrolu.
Mhm. To jest ta, która, zas ta, która zasypiała na rozprawie sądowej.
Tak. Yy, tak, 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 oczywiście, cały czas po prostu, która w dziale...
Pani Małgorzata Sałacka.
Tak, pani Małgorzata Sałacka, ponieważ pan, y, pani Małgorzaty Sałackiej mąż jest też kuratorem zawodowym w Świdnicy. No i to po układach poszło cała Świdnica. Po prostu jak można było zaskarżyć wyrok najgorsz, naj, najgorszego sędziego w Kłodzku, gdzie adwokatka do mnie mówi, że dostałam najgorszego sędziego w Kłodzku, po prostu, który by nawet swoją matkę ukarał.
Mhm. Mhm. Pani y, została wtedy uniewinniona przez tego sędziego.
Tak, została, wyrok został uniewinniony, po prostu uznał on sędziów za niewiarygodnych, niepamiętających, policjantów za tego.
Policjantów.
I zresztą jak może być policjant wiarygodny, gdzie po prostu on zeznając do protokołu trzykrotnie inaczej zeznaje i nie ponosi żadnej konsekwencji, wraca sprawa uniewinnienia po prostu ich wszystkich, a mnie po prostu do posadzenia, prawda?
Mhm.
Jest to niemożliwe, panie redaktorze. Działają tu osoby trzecie i czwarte. Ktoś albo bardzo bogaty, albo dobry złodziej, który po prostu chce wejść na obiekty. Ja mam bardzo duże kredyty do płacenia, mam ośmiu ludzi, trzech uczni.
Mhm.
We wrześniu przyjęłam i wzięłam jeszcze kredyt na myjnię samochodowy potężny. Także no niestety działam dalej. Co będzie, jak będzie. Mam nagonkę. Za szybę mi wkładają Po prostu karteczki, masz tysiąc złotych mandatu, dziesięć punktów karnych i, i po prostu dalej mam nagonki cały czas policji. Jadę w sobotę o, o siedemnastej po południu, żeby budę komisu nakryć po prostu blachą. O siedemnastej po radiowóz policji jedzie za mną pod, ja jadę do pracowników, nie ma ich w domu, myślę, no w sklepie są pewnie z tyłu na piwie. Zajeżdżam tam, policja zajeżdża za mną, po prostu łapie mnie, że ma, nie mam. Ja nie wysiadam z tego wozu, już mam trzy kamery w aucie zamontowane, po prostu śledcze, które uniemożliwią wyłapanie policjantów i tak dalej, po prostu dla własnego bezpieczeństwa. Państwo jeździcie ze mną na wszystkie rozprawy od początku, macie wszystko nagrane na filmach, na motoringach, prowadzicie wszystkie sprawy, jak się zachowuje pani sędzia, jedna, druga, trzecia, po prostu i czwarta. Są to od początku do końca, bo pani z ministerstwa zadała mi pytanie, ma pani dziennikarzy. Ja mówię tak, ci dziennikarze są ze mną od początku, ponieważ jest to sprawa z trzema policjantami, jest to wszystko nagrane.
Mhm.
Także jestem cały czas szkalowana. Ja po prostu bardzo chętnie pójdę do wykonywania, czy tak jak mówię, czynności po prostu fizycznych, ale razem z panią prokurator Sałecką, z panią prokurator ze Świdnicy i z czterema sędzinami, po prostu z dwoma z Kłodzka i z dwoma ze Świdnicy, gdzie ten wyrok został cofnięty, prawny, wygrany od najgorszego sędziego, panie redaktorze.
Panie mecenasie, jaka dzisiaj zapadła decyzja ze strony pani kurator?
Złożyliśmy wniosek o zmianę sposobu wykonania tej kary ograniczenia wolności poprzez zawnioskowanie, aby część wynagrodzenia, które pani Bożena uzyskuje, było przeznaczone na spłatę tej kary ograniczenia wolności, a nie żeby to się wiązało z koniecznością wykonywania jakichś tutaj prac fizycznych na terenie, na terenie miasta.
Czy zostało to uwzględnione?
Tak, tak. Służba prokura-, kuratora yy, zawiesiła to postępowanie do czasu wykonawcze, do czasu rozpatrzenia tego naszego wniosku przez sąd w Kłodzku, więc wniosek, uważam, jest dobrze uzasadniony, merytoryczny. Wydaje mi się, że, że wszystko będzie w porządku.
Dziękuję bardzo.
Ja bym prosiła o odwiezienie tych, kam-, tych kamer i tego rejestru całego do Ministerstwa Sprawiedliwości po, wykona-, po, wykonywa-, po wykonanym dzisiejszym dniu, panie redaktorze, dobrze?
Dobrze, dobrze, oczywiście.
Na ręce po prostu ministra Sprawiedliwości.
Dobrze, dobrze, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Tak, tutaj to na górze.